Wybierzmy odpowiedni kształt. Wytnij brokatowe tło. Zrobimy liście palmowe przy użyciu zielonego filcu. Tutaj jest piaszczysta plaża. Udekoruj całość połówkami koralików. Kto wygra ten bilet? Biedna rodzina postanowiła spróbować. Może im się poszczęści? Tata kupił los na loterii. Telewizor się psuje. Przegapimy program. A, naprawiłam to. Witamy na dzisiejszej loterii. Zobaczmy tutaj. Zakręcę kołem. I... zwycięzcą jest numer siedemnaście. Sprawdźcie swoje losy. Szczęśliwiec dostanie możliwość spędzenia lata na plaży. To nie może być prawda. My wygraliśmy? O tak, wszystko pasuje. Hurra, jedziemy na wycieczkę. Tak, co za szczęśliwy dzień. Skrzyżuj szpikulce. Ułóż kolejny szpikulec na wierzchu tych dwóch. Zróbmy kilka ścian. Wejście jest ozdobione trzciną. Przykryj namiot winoroślą i liśćmi. Mamy skórzane maty do spania i koc z liści. Z dachu zwisają wisiorki z kolorowych kamieni i piór. Kto tu będzie mieszkał? Ruszamy w rejs! Łódź pędzi przez fale. Nagle przybiła do brzegu. Hurra! Ląd! Więc to jest nasza magiczna wyspa? Chyba tak. Ale gdzie my będziemy mieszkać? Sami zbudujemy dom. Znalazłem gałąź. A ja znalazłem podłogę. Podoba mi się twój entuzjazm. Tu jest dużo liści. Zaczęli budować szałas. Syn dodał ostateczny szlif. Wow! Najlepsza rodzina. Teraz wszystko jest gotowe. Super, udało się. Jestem z was taka dumna. Zróbmy mniejszy kawałek gumy piankowej. Kto zamawiał czerwony aksamit? Dzięki, przyda się.
Skrzyżuj szpikulce. Owiń je złotym drutem. Obrabiane elementy umieszczono w narożnikach. Baldachim jest ozdobiony frędzlami. Dodajmy jeszcze lekkie zasłony. Łóżko lśni w dżetach. Zapraszamy do rezydencji V I P dla najbogatszych gości. Bogata rodzina dotarła na wyspę w plażowych strojach. Co to za bungalow? To jest żałosne. Nie martw się, kochanie, to musi być jakiś głupi żart. Tak zgubiliśmy się na bezludnej wyspie. Bez obaw, jeszcze nie dotarliśmy. Wasza miejscówka jest trochę dalej. Zabiorę was tam. Draco pomógł z walizkami. Wow, tu jest tak fajnie! Mamy miękkie łóżko, ekstra! Od razu lepiej, co za luksus! Żadnych turystów, wszędzie tylko morze!
Excellent.
Kochanie, chodźmy popływać. Woda jest taka ciepła. Emily, nurkuj z nami! Haha, <laughs> mama śpi. Emily zasnęła, wsłuchując się w szum fal. Wytnij plastikowe części. Przyda się ukryty skarb. Udekoruj smakołyk wisienką. Dodajmy trochę jadalnego złota. Deser dla gości V I P został podany. Czas na ochłonięcie. Czekajcie!
Hello?
Plażowa kawiarnia jest do waszych usług. Oto menu. Nie macie niczego ciekawego. Dla gości V I P mamy ekskluzywne dania. Ja chcę lody!
Yay!
Oczywiście, w małym laboratorium dzieją się magiczne rzeczy. Syrena machnęła rękoma, odrobina magii i deser jest gotowy. Wow, to jest takie fajne!
Mmm.
Smakuje mi! Rodzina była zachwycona obsługą V I P. Zrób kulkę z piankoliny. Nałóż teksturę łusek. Zrób nacięcie na ustach. Dodajmy jeszcze oczy. Pomaluj łuski. Pokryj usta przezroczystym lakierem do paznokci. Nasze szpikulce są zwęglone. Podamy ryby na korze i liściach. To ryby prosto z ogniska. Biedna rodzina zrobiła się głodna. Czas na przekąskę. Ale my nie mamy jedzenia. Mój brzuszek burczy. Hmm, chyba muszę iść na ryby.
Tata jest świetnym wędkarzem. Połów sprawił, że wszyscy byli szczęśliwi. Hurra, ryba! Przygotuję szaszłyki. Rozpalmy ogień. Tata wie, jak wydobyć iskrę ze skał. Trochę wysiłku i rodzina rzeczywiście rozpaliła ogień.
So delicious.
Gotowanie naprawdę zbliża ludzi. Obiad podano.
Mmm.
Hurra, jest pyszny. Wszyscy są szczęśliwi i najedzeni. Przygotuj plastikowy talerz. Kulkowe girlandy zastąpiły nogi. Co ozdobi nasz wyrób? Wybierzmy worek z pieniędzmi. Przyklej banknoty. Mamy tu nieskończony przepływ pieniędzy. Ten niesamowity obiekt artystyczny zadowoli wszystkich bogatych gości. Bogata rodzina wybrała się na wystawę sztuki nowoczesnej. Ha, niezłe. Naprawdę szybko znudziło jej się chodzenie z rodzicami, więc poszła badać rzeźby. A, panienko, witam, cześć! Nora chce dotknąć arcydzieł.
Wow.
Wow, fontanna pieniędzy! A, zejdź z rzeźby i to natychmiast. Nie wolno ich dotykać. Przykro mi, ale pani córka łamie zasady. Niech się bawi, kupimy tę rzeźbę. I cały park. <laughs> Mama dostanie wszystko, czego zapragnie jej córka. Wybierzmy butelkę. Wytnij kształt maski. Sklej wyrób ze sznurka. Dodajmy kilka elementów twarzy. Udekoruj szyszkami i zielenią. Ta maska jest unikalnym artefaktem lokalnej kultury. Syn poszedł zwiedzać wyspę. Wow, co to jest? Ale fart! <laughs> Haha! Wyglądam tak fajnie! Postanowił zrobić psikusa swoim rodzicom, gdy ci spokojnie spali w namiocie. Wololo! A, potwór! Ha, przestraszyłem cię! Jesteś takim małym psotnikiem. O! Puk, puk. Kasita przyniosła sosjerkę. Narysuj okrąg na kartonie. Hej, tu dostawa!
Udekoruj kapelusz tiulową wstążką. Ten oryginalny kapelusz uratuje cię przed parzącym słońcem. Jest bardzo stylowy. <laughs> Dziewczynka chodziła po lesie w swoim nowym kapeluszu. Myślałem, że jesteśmy tu sami. A! Nic ci nie jest? Wstań! Jest okej. Kim ty jesteś? Jestem Nora. Mieszkamy niedaleko stąd. O, zgubiłam mój kapelusz. Znajdziemy go. Tu jest mysz. O, znalazłem go. Mały dżentelmen zwrócił kapelusz. Dziękuję, jesteś moim bohaterem. Zróbmy sobie zdjęcie na pamiątkę. Przetnij plastikową pokrywkę. Włóż do środka wydrukowane zdjęcie. Cyfrowa ramka na zdjęcia pomoże ci zachować miłe wspomnienia. Wakacje się skończyły. Podczas gdy rodzice pracują, ich syn bawi się z psem. Wskakuj, podwiozę cię. Woohoo! Kto tam? Już idę. To paczka dla ciebie. Ha, zastanawiam się od kogo. Niespodzianka. W pudełku na chłopca czekało zdjęcie z wakacji. Wow, cyfrowa ramka na zdjęcia? To takie słodkie. Nora o mnie pamięta. Te wakacje były niezapomniane.